Witam serdecznie już w siódmym odcinku w grze Grounded. W tym odcinku będę chciał się skupić może bardziej na zbieraniu punktów i na rozbudowie bazy. W sumie już i tak zakończyliśmy wątek główny, bo w, w tej wersji jest on dość, dość krótki. No dlatego teraz nam nie pozostało nic innego jak tylko rozbudowa bazy. Tutaj między szóstym a siódmym odcinkiem sobie przyniosłem moją starą bazę tutaj. Wszystkie moje rzeczy, które miałem w tamtych dwóch skrzynkach w mojej starej bazie, są już tutaj. A tutaj jest ta przestrzeń o tyle lepsza, że tutaj żadna mrówka mi nie może wejść. <clears throat> Będą próbowały tu chodzić, ale nie mogą wejść. Dobra, sobie zbiorę tylko kroplę wody. To ją zauważyłem. Nawet chyba taka podwójna kropla. Dobra, mamy już wodę, się przy okazji jeszcze napiłem. I wracamy do bazy się przespać do rana. I rano, myślę, możemy już śmiało wyruszyć w poszukiwaniu właśnie przygód. Najpierw, myślę, odwiedzimy sobie tamtą latarnię. Nie wiem, czy ją stąd widać. Ona powinna być mniej więcej tam, gdzie teraz się świeci światło, to jest, to jest latarnia. Musimy tam umieścić właśnie ten, ten na, nadajnik, coś podobnego jak jest tutaj. Właśnie tam. Tylko sobie sprawdzę, co muszę wziąć, żeby ją tam umieścić, bo nie jestem pewien dokładnie, jak się buduje to, z jakich elementów. Co potrzebujemy? Potrzebujemy te dwie gałązki. Tego mam dużo bardzo, tych plant fiberów, to są te włókna. I jeszcze potrzebujemy liście koniczyny. Dobra, czyli tylko mi brakuje jednej gałązki, to sobie gdzieś po drodze ją, ją zbierzemy. Chyba że mam gdzieś tutaj w skrzynkach, ale raczej nie sądzę. No nie mam, to sobie wezmę. Dobra, to się może prześpię do rana. Rano jest oczywiście dużo lepszy widok. Dobra. To już chyba nawet te, też robiłem, ale to, y, to powinno być moim zdaniem tutaj y, wygaszone, jeżeli już tutaj mamy ten spawn, respawn point.
I am sleepy.
Dobra, prześpimy się do rana.
No joke.
Dobra, o, jestem głodny. Trzeba się od razu napić, widzę. I co zjeść? Mamy coś do jedzenia, jakieś grzybki chociaż? W plecaku nic nie mam, ale jakieś grzybki, mam pięć grzybków. Dobra, i zgniłe jedzenie. Zgniłe jedzenie raczej nie będziemy jeść, jeszcze nie wiem, co z nim można zrobić. Prawdopodobnie będzie to wymagane do uprawy. Yy, ale zobaczymy, dobra. Tutaj jest jakby wskaźnik yy, mojego, mojego stanu na jedzenia. Sobie od razu zjemy te grzybki.
Dobra, sobie może dwa zostawię, jakby to miał jakieś ciężką chwilę w przyszłości. A teraz udamy się do tej latarni. I tam umieścimy ten y, nowy beacon. Sobie zbiorę właśnie parę tych gałązek po drodze, bo one były do budowy tego wymagane. Bierzemy sobie to od razu. Nie ma więcej? Nie ma, dobra. Tutaj nie ma, to idziemy wyżej. Tu jest ten sok z drewna. Dobra. Tu musimy go wybudować, dobra. To wybudujemy sobie. O, i mamy te sto punktów nauki. I wrócimy teraz do Burga, do robota. I zobaczymy, co nam powie. Ciekaw jestem, czy już nam wystarczy punktów, ale chyba jeszcze nie, żeby właśnie móc już budować bazę. O, tu jest dużo właśnie tego soku, to oczywiście zabieramy wszystko. Biegniemy do naszego robocika. Tu się mrówki z kimś biją, z żuczkiem, a to żuczka też możemy. A to zabieramy im mięso. Mrówki się nie będą na nas gniewać. Biegniemy do robota. Właśnie tutaj yy, kolejnym plusem tej bazy jest to, że mamy bardzo blisko właśnie do, yy, do tego robota, z którym yy, możemy handlować. O, grzybki zabieramy oczywiście. No, teraz jak sobie ustawiłem wszędzie te markery, no to dzięki temu wiem, yy, w którą stronę mam iść. No, podnieś to. Dobra, idziemy. Idziemy do robota się pochwalić, że udało nam się tam wykonać wszystkie, wszystkie trzy zadania, które nam zlecił. Przy okazji zapytamy się, czy też ma jakieś dla nas jakieś nowe. Gdzie on był? Jest.
Always happy to see a repeat customer.
Dobra. Zapytamy się najpierw, czy ma jakieś dla nas pracę.
Three bold quests arrive each day. For each completed, raw science do
Mówi, że ma trzy każdego dnia. Dobra. Co możemy wziąć? To już mamy. Musimy zabić siedem, siedem tych roztoczy tra-, trawnych. Dobra, to będzie dosyć proste, myślę. Musimy tutaj przeanalizować Slime Mold Stalk. Nie jestem pewien, jak to jeszcze zdobyć, ale zobaczymy. Ale oczywiście też bierzemy. Nie ma nic, widzę, nowego. No dobra, przecież to już jest, jest wykonane.
Howdy, it's good to see you again.
Czy ja mogę jakoś w ten sposób te punkty otrzymać?
If you have any extra raw...
Mam tylko sześćset sześćdziesiąt, więc jeszcze mam za mało, żeby kupić sobie nowe elementy do budowy bazy.
Howdy, it's good to see you again.
Dobra, to już rozmawiałem. Aha.
Three bold quests.
No dziwne, bo to już mam wykonane i nie mogę z tym nic zrobić, mogę tylko się poddać. Przecież tu już jest status complete, nie wiem, czy to jest jakiś błąd. Dobra, to na razie to zostawmy jak jest, może jakiś nowy update to naprawi. Yy, dobra, to my ruszamy w takim razie, yy, nie w tą stronę. To my ruszamy w, yy, w takim razie do yy, naszej bazy, odnieść część tych przedmiotów i yy, także będziemy się starać już szukać jakichś yy, nowych miejsc w grze, w których możemy zdobyć te punkty nauki. No, prawie. Tutaj jak widać sobie też udało mi się przynieść trochę desek z tej, z tej poprzedniej bazy. Dobra. My tu mamy chyba jedno mięsko nawet, to sobie od razu je upieczemy może na ognisku. Chce mi się pić, widzę. Dobra, to się napijemy od razu. No, widać, że to chyba nie była kropla wody, tylko czegoś innego, bo dalej chce mi się bardzo pić. A, dobra, to zobaczymy, czy jest jakaś woda może na, na dnie tej puszki. Nie ma niestety. Z tyłu nie będzie? Hmm, widzę, że nie ma żadnej wody. Dobra, to pójdziemy tutaj może do zbiornika wodnego i po prostu się napijemy z niego. Zaraz będę głodny, ale to jak wrócę do bazy, to sobie zjem od razu tamtą e, mięso e, z tego żuka. Kurczę, jak tutaj wejść do tej wody? Dobra, tutaj zejście.
Ugh, can't decide what's worse. The taste ugh, or the smell.
Dobra, tutaj widzę, że nasza dziewczyna mówi, że nie jest pewna, czy to co jest gorsze, czy zapach, czy, czy smak tej wody. Dobra, przynajmniej się napiliśmy i teraz musimy szybko biec do bazy się najeść. Bo mi już miga tutaj, widzę ten znaczek yy, sytości.
Dobra, i sobie zjemy to mięsko. E, tutaj. Dobra, zjedzmy sobie. Dobra, już się czujemy dużo lepiej. Dobra, to teraz y, będę się... Teraz się uda może... Y, o, sobie upolujemy od razu jeszcze tego robaczka. Gdzie mi uciekasz? Dobra, bo on też daje mięsko. Dobra. I teraz chciałem się udać w... O, pokażę może w które miejsce. W to miejsce, bo tutaj obok, obok tego miejsca jest właśnie gniazdo, w którym można zdobyć sobie tamte kamienie, które się nazywają quarry na Q coś. Zaraz sobie znajdę to. To chyba przy broniach można sobie używać tamtych rzeczy. No teraz jak na złość nie mogę tego znaleźć, ale zaraz się uda, spokojnie. No nie ma. O, widzicie tutaj, żeby, żeby zbudować właśnie ogródek grzybowy, potrzeba właśnie zgniłe mięso. O, tutaj jest quartiz, to właśnie jest potłuczony kamień. Właśnie tam się udamy teraz. Jest to dość daleko, jak widać. Się znajduje w tym miejscu, więc idę no, mniej więcej w dobrym kierunku. Oczywiście po drodze będę sobie zbierał różne, różne rzeczy. W szczególności woda by się przydała, ale no jak nie ma, no to nic nie dzieje. A tutaj coś jest. Ale tutaj jest woda. O, sobie weźmiemy wodę.
Safety first.
sześć, siedem. Zabieramy wodę. Widzę, że nie mogę tego użyć.
Put a poncho label on it and kids would probably drink this up.
Napijmy się.
Call it swamp cooler?
Dobra, udało się zebrać, bo nie można mieszać dwóch różnych rzeczy. Nie sobie broń na włócznie. Często zauważyłem, że młotek jest chyba troszeczkę lepszy, tylko że wolniej bije. Po uderzeniu właśnie młotkiem jest szansa, że nasza ofiara będzie na chwilę sparaliżowana i będziemy ją wtedy mogli bić, używając na przykład włóczni. Natomiast no, włócznia wydaje się taka bardziej responsywna, jest dużo bronią, jest szybszą dużo bronią od, od wspomnianego wcześniej młotka.
Dobra, tutaj jest moja poprzednia baza. Jak widać, sobie zostawiłem w niej ściany. I tutaj sobie zmieniłem ten marker na inny. W środku zostawiłem sobie w zasadzie tylko workbench i łóżko. No i tutaj są te palety już niepotrzebne. Dobra, biegniemy dalej. Przy okazji wejdziemy też na chwilę do laboratorium i zobaczymy, czy nie potrzeba jakiejś, czy nie możemy jakichś nowych rzeczy przeanalizować. Nie, widzę, że wszystko, co mamy przy sobie, to akurat jest już zanalizowane. Dobra, tutaj powinno być jaskinia przy właśnie y, tym, tym jednym z tych laserów chyba. Dobra, tutaj coś chodzi. Dobra, mam taki zapis siedem, jest to jeszcze część misji. Tu jest jedna. O, i skoczyła na mnie. Zabieramy oczywiście. I wchodzimy do środka z włączoną pochodnią.
Let's see what's sneaking around here.
Sobie chodzi tutaj. O, i to jest właśnie ten kamień, który, który można rozbić. Nie wiem, czy on gdzieś występuje jeszcze w innych miejscach, czy tylko tutaj. Ale sobie oczywiście zbierzemy go jak najwięcej. Też nie jestem pewien, czy ten kamień, on jest nieskończony, czy on w jakiś sposób będzie się tutaj na przykład odtwarzał, czy nie. To zabierzemy, to można robić sobie później pochodnie. Dobra, co tutaj mamy? O, punkty nauki są jakieś. Aż pięćset. O, to teraz będziemy już mogli budować sobie nowe elementy w naszej bazie. Dobra, zabieramy to i wychodzimy stąd, myślę, czym prędzej. A może sobie to jeszcze wykopiemy jeden kamień. Widzę, że jest na cztery strzały. Dobra, inventory full, to sobie stworzymy może na szybko kilka tych sznurków.
Dobra, myślę, że tyle będzie. O, zrobiło się ciemno, to od razu sobie zrobimy może pochodnie.
Bam! Alley whoops, bringing the light.
Dobra. I zbieramy to tutaj zostało jeszcze, żeby nie marnować. Bo tak jak wspomniałem, nie jestem pewien, czy to się będzie odnawiać. Tutaj jeszcze jakiś przedmiot udało mi się podnieść i, i wyświetliła się informacja, że jest to jakiś mm, istotny z punktu widzenia fabuły. Dobra, zbieram szybko kamyczki. To też musimy zabrać. Dobra, myślę, że yy, <clears throat> tej gąsienicy nie będziemy zabijać jak na razie, bo myślę, że yy, póki co jej skóra ani yy, inne jej tam yy, narządy nie są nam w żaden sposób yy, potrzebne. Dobra, wracamy teraz do bazy. A może najpierw się udajmy do laboratorium. W laboratorium zobaczymy, czy nie można przypadkiem te kamieni przeanalizować. Przeczytałem też, że dobrym miejscem na bazę jest tutaj na wierzchu, na wierzchu tej oto piłeczki. No natomiast ja już myślę, że moje miejsce jest też dosyć dobre. O, jak tutaj widzę, że grzybki się odnawiają, więc to jest dla nas y, oczywiście dobra informacja, bo za jakiś czas będzie można wrócić i po prostu dzięki czemu będziemy mieli więcej y, elementów. Dobra, widzę, że mogę to y, też przeanalizować, dobra. I mogę zrobić z tego właśnie ten y, kolektor y, rosy. I widzę, że tego jeszcze nie analizowałem. A dziwne, bo wydaje mi się, że już to analizowałem i z tego można zrobić właśnie y, ten Slime Mold Scones. Nie jestem pewien, co to jest, ale to jest chyba taka mniejsza y, latarnia, y, y, pochodnia. I to nam pozwala, znaczy to nam dzięki temu otrzymaliśmy też dwadzieścia punktów nauki. Dobra, świetnie. Czy mogę tylko sprawdzić, ile mam obecnie punktów nauki? A sto otrzymaliśmy, otrzymaliśmy, widzę, mam tysiąc trzysta, czyli już będzie nas stać na spokojnie, żeby wybudować sobie lepsze miejsce, żeby wybudować sobie, żeby kupić sobie nowe receptury od robota, między innymi na, na właśnie podest. Więc udamy się czym prędzej do bazy.
Tutaj te y, dwa leżące elementy to są glidery. Y, możemy tego używać, żeby, żeby latać. Jeszcze tego nawet nie testowałem, ale może sobie y, to zrobię. Dobra, tylko muszę czegoś się pozbyć. Zobaczmy, czy mogę. Może to sobie zjemy. Sobie zbierzemy to.
Can't waste food.
A to, to się w takim razie nie stakuje.
Can't waste food. Can't waste food.
Dobra, komary mnie to atakują. Dobra, to trzeba je szybko ubić. W sumie są dość wolne. Dobra, wejdę sobie może na ten karton. O, tu jest jedzonko, sobie teraz wypijemy. Spróbuję wejść na jakiś wyższy, wyższy przedmiot, żeby właśnie z niego skoczyć i przetestować ten, ten, ten przedmiot, który można używać do latania. Dobra, nie mam akurat apteczki, więc na spokojnie. Dobra, mogę to wyjąć? Mogę i trzeba wejść na jakiś przedmiot teraz wyższy. Może z tego pieńka sobie zeskoczymy. No już nie mogę, dobra. I teraz sobie zobaczmy tylko, jak to się używa. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Jestem na miejscu ósmym, ale widzę, że nie mogę tego w żaden sposób użyć, chyba że muszę coś z tego stworzyć. To by było całkiem yy, rozsądne. Szukam właśnie tego. A, to są te surowe przedmioty. No teraz jak na złość nie mogę tego znaleźć. Dobra, mniejsza o to. Wróćmy może do naszej bazy. W sumie jestem napity, to sobie może zbiorę tą wodę. Dobra. Tutaj mi dalej się pokazuje jeszcze ta misja, może tam wejdę od razu na górę, jak tu jestem i zobaczę, czemu ta misja mi się nie chciała zaliczyć. Może tam nie kliknąłem tego do końca. Aha, muszę ustawić jeszcze. Dobra, to nie będzie tutaj, muszę na gwiazdkę. Yy. O, nie będzie gwiazdka i na fioletowo.
Tutaj wokół tego drzewa jest właśnie mnóstwo tego, tego soku z drzewa, więc to też jest y, dobra informacja dla nas. Będziemy tutaj mogli zawsze sobie wrócić i zabrać te, te yy, surowce. Dobra, i biegniemy szybciutko do robota.
Always happy to see a repeat customer. If you have any extra raw.
Dobra. I oczywiście kupujemy sobie to. Dzięki temu będziemy mogli y, robić sobie y, nowe, nowe mm, receptury, znaczy będziemy mogli tworzyć nowe przedmioty.
Howdy, it's good to see you again.
Dobra, zobaczmy, co on tutaj.
If you have any extra raw.
Y, aha, to jest to, że można kupić jeszcze lepsze rzeczy, ale dobra, to na razie nie będę tego brał.
Always happy to see a repeat customer. If you have any extra raw.
Kupić sobie właśnie jeszcze lepszy, lepszą yy, pochodnię, ale ona jest bardzo droga, kosztuje dwa tysiące i będzie bardzo długo się świecić. I umocnione bazy. No, natomiast no, jesteśmy jeszcze na takim poziomie, że no, nie umiemy tego zrobić, to jest bardzo drogie.
It is nice to see a, a friendly face around here.
Dobra. I czy masz dla mnie jakieś nowe zadania? Zobaczmy sobie.
Three bold quests.
No dobra, to zrobiliśmy. Nie, tego nie zrobiliśmy, ale to zrobiliśmy i czemu to dalej jest na statusie complete? O, dobra, trudno. To wracamy do naszego domu. Nie tutaj. Już się robi w sumie wieczór, więc chyba dobra pora, żeby już się znowu przespać. I myślę, że też od razu zakończymy odcinek. Może jeszcze upoluję jakąś mszycę, jak znajdę. Bo słyszę, jedną gdzieś tu biega. Ale jest tutaj, widzę, pod, pod tą ziemią i nie jestem w stanie się do niej dobrać, więc trudno.
Jak mówię, tak, to jest gra jeszcze jest no, w alfie. Jest to wczesny dostęp, więc jeszcze wiele elementów w tej grze może nie być e, sprawnych bądź dokończonych. Tak jak na przykład ten element teraz, że tam, yy, <clears throat> tam mszyca była pod ziemią. O. No właśnie na górę. Dobra. I odłożymy wszystko. To się przyda, to można śmiało odłożyć. To się przyda, to można upiec od razu. To można odłożyć. To także. Przede wszystkim może tutaj mamy więcej miejsca, odłożymy te wszystkie nasze kamienie. Dobra, czy coś jeszcze jest do odłożenia? Grzybki. Hmm. Myślę, że te sznurki mamy ich dosyć dużo już. Sucha trawa nie będzie. Dobra, i to jeszcze myślę. To się zbiera bardzo często, to też można oddać. Dobra. Dobra. To myślę, że to by było w tym odcinku na wszystko. To byłoby wszystko, a w następnym odcinku postaram się zrobić łuk i spróbujemy upolować tam, tamtego pająka. Nie wiem, czy go widać. Gdzieś tutaj po tej stronie pamiętam był. To miał też pajęczynę. Tu są mszyce, dobra, to jeszcze można je zabić. O, tam jest ten robak śmierdzący. Dobra, to robaka też można będzie ubić. Ale tam też był pająk. Coś pamiętam. Teraz on śpi, czy jak? To sobie zapiszę szybko grę i spróbuję ukraść tą pajęczynę. Nie wiem, czy mogę ją tak zebrać, czy... A tam siedzi pająk.
Dobra. Jeszcze muszę dwie zabić ten yy, yy, roztocza, jeszcze jedną. Tam pająk widzę chyba śpi sobie. Nie będziemy go budzić. A ja postaram się znaleźć jeszcze jedną mszycę i od razu sobie wykonamy też to zadanie. Widzę, że już tam zaczyna ten, ten robak śmierdzieć. Czyżbym wybił wszystkie mszyce w okolicy? Wszystkie roztocza. No dobra, to skoro nie ma, no to trudno. W takim razie będziemy się żegnać. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!